Hej, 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 witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Marvolo, a to jest Napoleon Total War. Cóż to ostatnio się działo? Zlukajmy. Mianowicie ostatnio udało nam się zająć Królewiec, w związku z czym udało nam się bardzo ładnie pozbyć drugiej frakcji koalicjantów antynapoleońskich. Dzięki czemu właśnie zajęliśmy tereny Prus. Polska odzyskała niepodległość po zaledwie 12 latach zaborów, a nie 123, jak to miało miejsce w rzeczywistości. Co się jeszcze wydarzyło ciekawego? Mianowicie odkryłem, że mam wojnę z Szwecją. Co oczywiście ta wojna nie jest od wczoraj, ale do tej pory się jej jakoś specjalnie nie spodziewałem. I myślę, że w związku z tym zobaczmy sobie, co ja tutaj mogę uczynić. Co ja tutaj mam? Mam słup, bryg, korwetę i fregaty różnego rodzaju. Czym moja flota tutaj dysponuje? Okej, mamy kilka okrętów liniowych i głównie okręty liniowe różnego rodzaju. Od 74-działowych, jeden 122, dwie 38 i jedną 32. Myślę sobie, że przydałoby się troszkę zakupić więcej floty. Znaczy tak, ogólnie mój plan polega na tym, aby wziąć naszą armię Napoleona, wyprowadzić ją z Królewca, rozbić te niedobitki tutaj i uderzyć bezpośrednio tutaj przez tereny Danii. Właśnie sprawdźmy sobie, jakie mamy porozumienia dyplomatyczne z Danią. Przyjaźń. Ja bym im może zaproponował sojusz.
Przymierze, embargo, to mnie nie interesuje. Technologia płatności. Dobra. Okej, mamy z nimi sojusz, bardzo ładnie. Do tej pory mieliśmy tylko umowę handlową. I jeszcze Magdeburgia. Także zaproponujmy sojusz. Okej, bardzo ładnie. W ten sposób bardzo łatwą drogą dyplomatyczną uzyskaliśmy bezpośredni dostęp do terenów, kabel mi tam przeszkadzał, do terenów tutaj duńskich oraz maklenburskich. Będziemy mogli po prostu przejść przez ich terytoria bez większych kłopotów i zaatakować chociażby Sztokholm. Dobrze, a tymczasem ile my tu hajsu mamy? No niewiele. Myślę, że przydałoby się też w końcu uruchomić nasz wywiad.
L'ordre.
Myślę, że ich wyślemy tutaj pod Wiedeń.
Je change de position. À votre service.
Zobaczymy sobie, co tam planują.
Au service de votre majesté.
Ale przyspieszmy to, przyspieszmy.
Vous désirez, je surveille.
Okej, dobra.
Au service de votre majesté.
Nasi sojusznicy zajęli Wiedeń, bardzo ładnie. To są oddziały wittenberskie. A więc całkiem fajnie, całkiem fajnie. Właściwie Austria właściwie nie istnieje, zostały im chyba 3 prowincje. Mamy tutaj Morawy, dysponują Morawami, Lwowem oraz Transylwanią, więc no niewiele, niewiele tego zostało. Tutaj już są też Rosjanie, tutaj zajęli to. A tutaj jest Imperium Osmańskie, które też bym chciał swego czasu zaatakować. A tutaj bardzo ładnie sobie Węgry poczynają, właśnie. Pogadajmy jeszcze z Węgrami. Ja z Węgrami mam sojusz, to mnie bardzo cieszy. O, uwielbienie. Co my tutaj możemy dołącz do wojny? Wspomóżcie nas. Nie, nie są zainteresowani. O, handlują też z Polską. Dobra, całkiem spoko. Dobra, my sobie będziemy kończyć tą turę. Dobra, całkiem fajnie nam poszło, myślę. Handluję także z Rosją. Z Rosją i z Austrią mam pokój. Co mnie dosyć cieszy. Oczywiście to nie znaczy, że nie mam zamiaru ich tutaj troszkę w najbliższym czasie zaatakować. To jest tylko pokój tymczasowy, to jest tylko właśnie zawieszenie broni. Oni tutaj jeszcze bardziej mi podeszli, no proszę ja was. Jakieś niedobitki, jakieś pozostałości po armii szwedzkiej.
Chociaż kusi mnie też jedna rzecz, spróbować wykończyć Szwedów przy użyciu Danii i Meklemburgii. Zaproponować im wypowiedzenie wojny Szwecji, co mogło być dosyć ciekawe. O, wykryliśmy agenta. A to jest Wittenberski, oni tu... A, mój agent został wykryty. Dobra, sał to pies. Dobra. Nasze kopalnie się ładnie rozbudowały. Już coraz więcej pieniędzy trafia do kasy. Dobra. Poważne już inwestycje się zaczynają. Dobra, to mnie bardzo cieszy.
Monsieur!
Dobra, armia Napoleona. Rozwalcie to.
Zélé!
W pizdu. Dobra, oni tutaj nic nie mają. Ja sobie tą bitwę rozegram automatycznie.
La vertu et la valeur invaincues!
Dobra, minimalne straty.
En avant! Marchez! Troupes!
Ta armia tutaj będzie.
En avant!
W razie czego, ja Rosji do końca nie ufam. Ja wolę jednak na granicy z Rosją trzymać troszkę oddziałów. Haubice jeszcze nie są dostępne. Haubice to jest naprawdę, naprawdę porządny sprzęt. Dopiero będą gdzieś za 4 tury, o ile się nie mylę. Dobra, tutaj nam się wszystko ładnie rozbudowuje. To mnie niezmiernie cieszy. A armia Napoleona na razie sobie będzie podążała tutaj w stronę północną.
Troupes! En avant!
Tymczasem armia Dewota pilnuje tutaj naszej granicy z Austrią.
Oui?
Co prawda z Austrią nie mam wojny, ale jak już mówiłem, ja nie ufam byłym koalicjantom koalicji antynapoleońskiej. Myślę, że oni w każdej chwili są gotowi wbić mi nóż w plecy. A ja nie lubię się budzić z ręką w nocniku. Dobra, następna tura. Lecimy. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Na razie sporo inwestuję w przemysł, w gospodarkę, ponieważ myślę, że tylko przemysłem, posiadając silny przemysł, silną gospodarkę, będę w stanie wyruszyć na wojnę z Rosją. A wojna z Rosją to nie będzie, to nie są przelewki. Nie mam zamiaru popełniać tego samego błędu, który był popełniany przez wszystkich poprzednich najeźdźców rosyjskich, że ich tak nazwę. Oczywiście tu nie chodzi o to, że Rosjanie najeżdżali, tylko chodzi o to, że Rosja była najeżdżana.
Oni zazwyczaj zapominali, że w Rosji występuje zima, a zima w Rosji to naprawdę nie są przelewki. Temperatura potrafi spadać nawet, mówię tutaj o temperaturze odczuwalnej, nawet do minus 70-80 stopni. A więc to są naprawdę arktyczne
Vous ne pouvez pas cela, monsieur.
mrozy. Ale nie, nie tędy. Ja bym chciał przez tutaj tędy.
En avant!
Tak, idziemy sobie powoli, powoli, na spokojnie. Mamy wrzesień, a więc zaczyna się powoli jesień.
Collecte de ravitaillement!
Lato się kończy. Co nie jest chyba najlepszą informacją dla nas. Dobra. Co my tu jeszcze będziemy mogli? Lub byk. Musiałbym też zainwestować w nieco lepsze stocznie, ponieważ Rosja ostatnio strasznie zainwestowała w marynarkę wojenną i boję się po prostu kłopotów na tym polu. O, tu mnie nie stać. No niestety. Ostatnio jakoś tak średnio mnie z kasą. Znaczy, chodzi o to, że ceny budynków strasznie poszły w górę, co no nie ułatwia mi ogólnej sprawy. Na razie zbudujmy przemysł. Przemysł jest podstawą. Armię na razie silną mam. No właśnie, gdzieś tu było takie fajne zestawienie, muszę sobie zobaczyć. Handel, ministrowie, polityka, cele. O, możemy sobie tutaj zobaczyć właśnie prestiż naszego państwa, a nie tylko naszego, także innych państw, najmocniejszych mocarstw światowych. Ile ich prestiżu pochodzi z jakich tutaj części gospodarki. Oświecenie, a więc to nasz rozwój taki społeczny. Mamy 340 punktów prestiżu z tego. Potęga gospodarcza, ekonomiczna przemysłu 360. Potęga floty 55. Ja we flotę nie inwestuję. I potęga armii 450. A więc chodzi na to, że nasza potęga armii jest największa. To też obrazuje w pewien sposób, jak dużą armię posiadają nasi przeciwnicy. Najwięcej prestiżu od razu po nas posiada Imperium Osmańskie, później jest Rosja. Rosja ma bardzo dużą armię. Może nie jest ona tak liczna jak moja armia, ale i tak, i tak robi wrażenie. Dobra, lecimy dalej. Cóż my tu mamy?
Je me cache.
Dobra, tutaj Austriacy cały czas walczą z moimi sojusznikami. Ja wiem, że ja trochę wyjajałem moich sojuszników, ponieważ oni zaoferowali mi swoją pomoc w walce z Austrią, Rosją, a ja po prostu podpisałem traktat pokojowy z Austrią i Rosją, zostawiając ich troszkę samych na polu bitwy. Ale słuchajcie, no, ja nie mogę tutaj wojować ze wszystkimi, nie mam przynajmniej nawet takiego zamiaru. Ja wolę jednak politykę asekuracyjną w pewnym sensie, a więc nic za szybko. Wolę przygotować się odpowiednio do działań. Są Czechy. Musiałbym jednak troszkę w drogi zainwestować, ponieważ one stanowią bardzo ważny element chociażby handlu z wieloma innymi krajami. Dobra, nasza armia Napoleona.
À vos ordres.
Ja bym chciał, żebyście tutaj sobie przeszli.
Préparez-vous, marchez. Armée, halte.
Armee Halt. Po francusku stop to też jest halt, tak samo jak po niemiecku. Nie wiedziałem. Dobra. Czy ja mam u was prawo przemarszu? Prawo przemarszu. Stały, stały. Co wy na to? Czyli co, zgodziliście się, czy nie? A, okej, chcą trochę kasy chcą za to. No dobra. Macie mieć. Dobra. Musiałem niestety od nich wykupić to prawo przemarszu. Od Danii wykupimy w następnej turze. Muszę przyznać, że strasznie się ciągnie moja Francja. Od Wysp Brytyjskich po właściwie Litwę. I po drodze jest cała masa małych państewek, które się dosyć mocno zbroją ostatnio. Prowadzą cały czas wojny z moimi przeciwnikami. Mam nadzieję, że moi sojusznicy prędzej czy później nie obrócą się przeciwko mnie, ponieważ będzie to strasznie problematyczne bronić się przed taką chmarą małych państewek. Okej, idziemy sobie tutaj.
Troupes, en avant.
Nasz Napoleon.
À vos ordres.
Dobra, teraz trzeba pogadać z Danią. Dania. Prawo przemarszu. Stały, stały, cyk.
Nie do przyjęcia? Why? Słuchajcie, nie wkurzajcie mnie, bo jak mi tego nie dacie, to ja sobie sam to wezmę. A może damy wam jakąś technologię, co wy na to? Dam wam technologie społeczne. Co jeszcze? Dostaniecie to, jak dacie mi prawo przemarszu. Dobra. Widzicie, wystarczy odpowiednio podejść do nich i od razu się zgadzają.
En avant! Marchez!
Znaczy, słuchajcie, no ja już byłem gotów po prostu zająć Kopenhagę. Dla mnie to myślę, że to nie byłby większy, wielki wyczyn. Owszem, i tutaj trochę oddziałów mają, ale moja armia jest najbardziej doświadczoną armią w Europie. Tak więc myślę, że nie powinien być to zbyt duży problem dla moich zapewnionych w bojach żołnierzy. Uporać się z taką wydotką. Rozbudujemy także porty handlowe. Jak już mówiłem w poprzednim odcinku, teraz będzie sporo takich odcinków Total War'a. Mało bitew będzie. Przynajmniej nie planuję w najbliższym czasie jakichś dużych operacji. Może dobijemy tą biedną Austrię. Ale głównie będę się skupiał na gospodarce. Gospodarka dla mnie jest najważniejsza obecnie, ponieważ muszę się przygotować na dużo poważniejszą wojnę z Rosją, a to nie będzie łatwe. Wittenbergia strasznie dużą armię ma, jak na takie małe badziewko w porównaniu z Francją. Gdzie ta armia sobie idzie? Bardzo mnie to ciekawi. Zdziwiłbym się, gdyby oni zaatakowali Rosję i zaczęli podbijać ich terytoria. Byłoby to co najmniej dziwne. Muszę sprawdzić ich stosunki dyplomatyczne, bardzo mnie to ciekawi. Pampeluna. Dobra. Tu się ono troszkę rozbudowało ładnie. Dobra, tu rozbudować nasze kopalnie. Czy ja tutaj na Bałtyku mam jakieś takie fajne porty? Mam. O, Kołobrzeg. Ale tu jeszcze trzeba rozbudować w ogóle sporo rzeczy przede mną. Ale dobra, wstrzymajmy się na razie. Na spokojnie sobie to weźmy. Skupmy się na drogach. Dobra, tutaj drogi są, tutaj drogi się budują, tutaj także się budują drogi. Dobra, w Strasburgu. Modernizacja naszej infrastruktury. Czy ja na coś jeszcze mnie stać? Ewentualnie na jakieś oddziały wojskowe. Ja sobie z tego doskonale zdaję sprawę.
Prêt!
En avant! Pour la couronne et le pays!
Dobra. Dobra, Napoleon nadciąga.
Halte!
A więc słuchajcie, wedoty jedne szwedzkie.
En avant! Marchez!
Myślę, że Szwedzi się mnie nie spodziewali z tej strony. A zajęcie Szwecji też nie powinno mi przysporzyć zbyt dużych problemów. Wittenbergię bym chętnie zobaczył. Badenia i Wittenbergia. Z kim oni toczą wojnę? Austria, Sycylia, Neapol, Rosja i Szwecja. No, dosyć interesująco. Myślę, że oni jednak będą chcieli uderzyć na Rosję, co wydaje mi się dosyć ciekawym pomysłem z ich strony, ponieważ Rosja raczej bezpośrednio ich zaatakować nie będzie w stanie, ponieważ będzie musiała zaatakować kilka państw po drodze, między innymi chyba mój królewiec oraz Polskę właśnie. Czy ja coś wiem więcej na temat Polski? Tutaj by się przydał szpiega wysłać. Ale nie żeby szpiegować, tylko po to, żeby podejrzeć, jak wyglądają polscy żołnierze. To mnie głównie interesuje. Ale to jest taki
À vos ordres!
mój pomysł autorski, tak to nazwijmy. Dobra. Co my tu mamy? Tu jest nasza armia, która się tu miała... O, już mamy. Ha, mamy! Co to jest? Ale to są klasyczne działa. A to są haubice. Słuchajcie, główna zasada, główna różnica między sześciocalowa haubica, a to jest eksperymentalna haubica. Czym one się różnią? Spójrzmy na statystyki. Właściwie niczym, oprócz ceny. Chociaż różnica w cenie też nie jest jakaś duża, ponieważ to jest tylko 70 sztuk złota. Dobra. Precyzja 50. Morale 10. Aha. Eksperymentalnych mogę mieć 4 oddziały, a tych mogę mieć nieskończoną ilość, nie ma ograniczeń. Tej artylerii specjalnej też mogę mieć tylko 4 oddziały. A więc tak, myślę, że tak, 2 oddziały tych haubic
Marchez!
tutaj bym poprosił.
D'autres ordres?
I jeszcze by mnie tutaj interesowała piechota. Fizylierzy francuscy, dobra. Więc najwięcej mnie nie stać. Za niedługo powinna się pojawić się młoda gwardia.
Jeden z lepszych oddziałów epoki napoleońskiej. Niezwykle odważni żołnierze. A tymczasem nasza kochana armia Napoleona będzie podbijała Szwecję, co niezwykle mnie raduje. Dobra. Znowu Wittenbergia coś strasznie kombinują chłopaki ostatnio. Jestem ciekaw, co z tego wyniknie. A ta armia łazi w tą i we w tą, w tą i we w tą. Ja nie wiem. O co tu może chodzić? Dobra, za niedługo trzeba będzie... Myślę, że teraz będziemy sobie modernizować nieco nasze uzbrojenie. Głównie armii Dewota, która obecnie stacjonuje sobie w Czechach. Właściwie to jest południowy Śląsk, to jeszcze nie są chyba Czechy. Możemy grenadierów liniowych, szaserów. A, już wiem, co znaczy szaser, myśliwy. I woltyżerów. Dobra, ale mnie interesuje podstawowa piechota liniowa. To jest dosyć istotny oddział dla mnie, ponieważ to oni stanowią trzon mych sił. Ja nie jestem zbyt wielkim zwolennikiem takich oddziałów właśnie walczących na nieco większe odległości. Dobra, a my sobie tutaj tymczasem Napoleon sobie przeprawił się do Szwecji przez cieśniny duńskie i kieruje się w stronę Sztokholmu. Chciałbym zobaczyć miny Szwedów, gdy zajmiemy im Sztokholm. Dobra, coś my tutaj musielibyśmy zrobić.
Monsieur, vos ordres?
Tutaj werbuneczek i poproszę te piękne działa. One naprawdę zmieniają w ogóle podejście. A miałem wam powiedzieć o różnicach między działem, a między haubicą. Różnica jest prosta. Działo ma niewielki kąt podniesienia lufy i strzela nieco inną amunicją. Znaczy, jeśli chodzi o tą epokę, obecnie haubice, właściwie tylko są i wyłącznie haubice, jeśli chodzi o artylerię w dzisiejszych czasach.
Po prostu haubica ma dużo większy kąt podniesienia lufy, co także ma, dzięki czemu ma zwiększony zasięg, a działo służy do ostrzeliwania przeciwnika na wprost. Tak samo jak chociażby z karabinu, a haubica może na przykład wystrzeliwać pociski ponad wzgórzami, ponad różnego rodzaju przeszkodami terenowymi. Właśnie pod tym kątem to będzie rewolucja w uzbrojeniu naszej armii. Dobra, bo nic więcej nie mogę zrobić w tej turze. Lecimy dalej. Cóż my tu mamy? Smoleńsk i Moskwa. Rosją też bym chciał sobie zagrać. Rosją jest fajnie się gra w Napoleon Total War, ponieważ oni są daleko od początkowych konfliktów jakichkolwiek. Owszem, bo na początku jakiś konflikt dochodzi między nimi a Imperium Osmańskie, ale Imperium Osmańskie jest bardzo, bardzo słabe. Co nie stanowi zbyt dużego problemu dla tak dużego państwa, jakim jest Rosja. Rosja jest także troszkę zacofana na początku gry. Sporo kasy trzeba wydać na modernizację wielu różnych elementów. Polska. Polska ładnie się zbroi. Myślę, że będziemy chcieli nakłonić Polskę do wspólnego zaatakowania na początku Austrii, a później Rosji. Chciałbym, żeby Polska troszkę większą ilość terenów podbiła.
À gauche, marchez.
To jest takie moje marzenie. W Prowansji nasz oddział piechoty się postawił. A fabryki parowe już powstają. No naprawdę, słuchajcie, świat się zmienia. Wchodzimy w epokę uprzemysłowienia. Co widać już po prostu. Dobra, tu już mamy full. Słuchajcie, kupuję dwie rzeczy i wydaję prawie 15 tysięcy hajsu.
Monsieur. À gauche, marchez.
To jest naprawdę, naprawdę już poważne inwestycje są.
Halte.
A tu nasi kochani Szwedzi, cóż wy tu macie? Oprócz swojej pokracznej piechoty, która ma dosyć śmieszne wdzianka. Takie niebiesko-żółte, troszkę przypominają mi Team Subaru z rajdów. No cóż, ale czekamy, czekamy, czekamy. Rosjanie mają potężną flotę, naprawdę. Oni co turę gdzieś pływają. Mi się wydaje, że oni pływają na daleko Na odległe szlaki handlowe. O! Szwedzi nas postanowili zaatakować. Słuchajcie, mają dużo artylerii, dużo kawalerii. Mam nadzieję, że dam sobie radę, ale to już zobaczycie w następnym odcinku. Ja was już dzisiaj na niego zapraszam. Jeśli mi się plany nie zmieniły do czasu publikacji tego materiału, to moje odcinki z Napoleona powinny się ukazywać co drugi dzień. Powinny być przekładane materiałami ze StarCrafta i może z innych gier. Oczywiście zapraszam Was na wszystkie moje materiały. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. O to Was bardzo, bardzo proszę. A w tym czasie ja się z Wami żegnam. Życzę Wam miłego dnia. Na razie, cześć, czołem. Ciao.